Dzień dobry, z tej strony Helenka Milionerka się kłania. Ucz się i zarabiaj. To moje hasło przewodnie, które będę głosiła na każdym filmiku, ponieważ uczestniczę w szkole Walen, uczę się i zarabiam. Zarabiam na swoją naukę, na swoje studia, a ponadto jeszcze zarabiam pieniądze dodatkowe. I chciałabym każdego zachęcić do nauki, do przystąpienia do szkoły Walen i uczenia się. Wiemy powiedzenie, ucz się, Jasiu, ucz, bo nauka to potęgi klucz. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, żeby zainteresować nauką i zainteresować zarabianiem pieniędzy w tym biznesie. Jutro jest szkoła, jutro jest lekcja języka angielskiego, na którą można przyjść, zobaczyć, jak uczymy, bo uczymy tanio i dobrze, świetnie. I tam można po prostu sobie podjąć decyzję. Na takie lekcje można przyjść 3 razy. I jeśli ktoś jest zainteresowany, to wrzućcie po prostu na priv, skontaktujemy się, wyślę link i proste. Właściwie do nagrania tego filmiku zmotywowała mnie moja przyjaciółka Elżbieta, która przedzwoniła do mnie przed filmikiem i mówi, no słuchaj, co słychać, wszystko razem, gratuluję mi filmików. No i mówi tak, też robi inny marketing i mówi tak, Helenka, chcę Ci dać jedną radę. Jeśli tutaj mówisz, że tylko 2 na początek potrzeba, żeby zaistnieć w tym biznesie, to spytaj, jak dzwonisz do znajomych, czy znają dwie osoby. Jeśli Ci mówią, że nie znają 2 osób, to znaczy się nie nadają do tego biznesu. I do czego zmierzam jeszcze? Do tego, że trzeba po prostu ludziom o tym mówić. Trzeba, bo ludzie potrzebują nauki, potrzebują rozwoju, potrzebują kontaktu z ludźmi. Niektórzy są sami, niektórzy brakuje im pieniędzy, więc w towarzystwie jest łatwiej, wiemy o tym. I chcę powiedzieć ode mnie, to ze całego serca mówię, że rok temu, czy może półtora roku temu, nie byłam w takim dobrym stanie psychicznym i mentalnym, jak jestem teraz. To jest niesamowita poprawa. Uczę się angielskiego i tajskiego, co niezmiernie polepsza moje samopoczucie, daje przyjemność, radość z nauki. I tak mówię, mam 75 lat i te 20 lat spokojnie mogę sobie odrzucić. No i chciałabym, żebyście mogli, tak samo jak ja, uczestniczyć w tym życiu jeszcze bardzo długo, dzieląc się radością, wiedzą i możliwością zarabiania pieniędzy.
I jeszcze jedno ta Elżbieta mówi, tak mnie chwali z tymi filmikami, na odwagę, na wszystko. Ja mówię, Elżbieta, a subskrybujesz mój kanał? Ona mówi, nie, na YouTubie nie. A ja mówię, a dlaczego nie? Tyle mi tu mówisz komplementów, a nie subskrybujesz mojego kanału? Ona mówi, no właściwie nie. To mówię, mój kanał. I teraz mówię do wszystkich, jest Helenka Milionerka. I do czego, i o co ją prosiłam? On mówi, to zaraz to zrobię. Zapisz, zasubskrybuj, ale również napisz kilka słów. Ponoć 5 słów napisane jest najlepiej, to tak najlepiej działa. Nie wiem, to się tego uczę. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ktoś napisze mi w komentarz, to ja wiem, że to jest mój przyjaciel, że jest, wiecie, nie ma nic lepszego niż wsparcie od przyjaciół. To jest coś niesamowitego. Daje takiego powera, że właściwie się dzisiaj zastanawiałam, czy mam nagrać ten filmik, bo jeszcze chrypię, a Ela mówi, nie zastanawiaj się nad tym, rób, bo jesteś dobra w tym. Więc staram się, będę nagrywała te filmiki. No i zapraszam chętnych do nauki, do rozwoju, do wszystkiego do naszej szkoły. Dziękuję serdecznie. Do następnego.